Dzień dobry, moi drodzy. Cieszę się, że jesteście z nami w tej podróży ku lepszemu zdrowiu i samopoczuciu. Coraz więcej osób zmaga się z problemami tarczycy, zmęczeniem, brakiem energii, wahaniami wagi. Te objawy mogą znacząco wpływać na nasze codzienne życie. Często nie rozumiemy sygnałów, które wysyła nam ciało. Ignorujemy je, myśląc, że to tylko chwilowe zmęczenie lub stres. Każda diagnoza i terapia tarczycy musi być prowadzona przez lekarza. To on pomoże nam zrozumieć, co dzieje się w naszym organizmie. Ale obok medycyny natura oferuje nam wsparcie. Zioła mogą pomóc w odzyskaniu równowagi hormonalnej. Warto poznać ich właściwości. To nie alternatywa dla leczenia, lecz jego uzupełnienie. Zioła mogą wspierać nasze leczenie i poprawić jakość życia. Dziś opowiem, które rośliny wspierają tarczycę przy jej niedoczynności i nadczynności. Każda z tych roślin ma unikalne właściwości. Poznajmy ich właściwości i sposoby włączenia do codzienności. Zaczynajmy. Razem odkryjemy, jak natura może wspierać nasze zdrowie. Zacznijmy od ashwagandhy, adaptogenu, który pomaga organizmowi radzić sobie ze stresem. Wspiera konwersję hormonów tarczycy, szczególnie przy niedoczynności, i obniża poziom kortyzolu. Działa na nadnercza, przywracając energię i równowagę. To wsparcie dla ciała i umysłu w jednym. Teraz morszczyn pęcherzykowaty, niezwykła alga morska, która od wieków ceniona jest za swoje właściwości zdrowotne. To prawdziwy skarb oceanu, bogaty w jod, pierwiastek niezbędny do prawidłowej produkcji hormonów tarczycy, które regulują metabolizm i wpływają na nasze samopoczucie. Jod zawarty w morszczynie występuje w naturalnej, łatwo przyswajalnej formie, dzięki czemu wspiera zdrową pracę gruczołu tarczowego i pomaga utrzymać równowagę hormonalną w organizmie. Regularne spożywanie morszczynu może być korzystne, ale należy pamiętać, że zarówno niedobór, jak i nadmiar jodu są niebezpieczne dla zdrowia. Dlatego przed wprowadzeniem morszczynu do diety zawsze warto skonsultować się z lekarzem lub specjalistą. To potężne narzędzie natury, które wymaga odpowiedzialnego i świadomego stosowania, by przyniosło korzyści zdrowotne. Morszczyn pęcherzykowaty może być cennym wsparciem, jeśli używasz go z rozwagą i pod kontrolą specjalisty.
Żeńszeń syberyjski to adaptogen, który łagodnie pobudza i wzmacnia odporność na zmęczenie. Wspiera nadnercza, poprawia koncentrację i jasność umysłu. Pomaga odzyskać energię przy niedoczynności tarczycy. To naturalny sposób na powrót do aktywności. Wzmacnia ciało i umysł bez gwałtownych skoków energii. Pokrzywa to niedoceniana bomba witaminowa i mineralna. Bogata w żelazo, magnez i mikroelementy. Wspiera metabolizm i oczyszcza organizm. Pomaga przy anemii i zmęczeniu towarzyszącym problemom z tarczycą. Napar z pokrzywy wzmacnia organizm i poprawia jakość krwi. Prosta roślina, wielka siła. Przy nadczynności tarczycy melisa działa jak kojący balsam. Wycisza, ułatwia zasypianie i łagodzi napięcie. Może delikatnie hamować nadmierną produkcję hormonów tarczycy. Jej relaksujące działanie pomaga opanować objawy nadmiaru energii. Melisa to spokój w filiżance. Serdecznik pospolity łagodzi kołatanie serca przy nadczynności tarczycy. Uspokaja układ krążenia i pomaga unormować rytm serca. Przynosi ulgę i poczucie bezpieczeństwa, szczególnie wieczorem. W duecie z melisą wycisza organizm przed snem. To naturalny sposób na spokojniejsze serce. Karbieniec pospolity to silne zioło na nadczynność tarczycy. Hamuje produkcję hormonów i blokuje ich nadmierną konwersję. Wymaga ścisłej kontroli lekarza. Nie stosuj przy niedoczynności. To naturalna interwencja dla trudnych przypadków. Miłorząb japoński poprawia mikrokrążenie i chroni komórki tarczycy. Dostarcza więcej tlenu i składników odżywczych do gruczołu. Jako antyoksydant chroni przed uszkodzeniami w stanach zapalnych. Wspiera zdrowie tarczycy niezależnie od jej funkcji. To inwestycja w długoterminową ochronę. Różeniec górski i tulsi to adaptogeny, które pomagają radzić sobie ze stresem. Stabilizują układ hormonalny i obniżają poziom kortyzolu. Różeniec pobudza lub uspokaja, zależnie od potrzeb. Tulsi harmonizuje i chroni przed skutkami stresu. To tarcza dla tarczycy w codziennym życiu.
Natura oferuje nam wsparcie w walce o zdrową tarczycę. Wystarczy sięgnąć po to, co daje nam ziemia, by poczuć jej moc. Zioła, dieta, sen i redukcja stresu działają razem, by przywrócić równowagę. Każdy z tych elementów jest kluczowy dla naszego zdrowia. Każdy element jest ważny, od opieki lekarskiej po codzienne wybory. Wybierajmy świadomie, by cieszyć się pełnią życia. Wybieraj świadomie melisa zamiast kawy, spacer zamiast ekranu. Małe zmiany mogą przynieść wielkie korzyści. Małe kroki prowadzą do wielkiej zmiany. Każdy dzień to nowa szansa na lepsze zdrowie. Korzystaj z natury z rozsądkiem i słuchaj swojego ciała. Natura jest naszym najlepszym sprzymierzeńcem. Życzę Wam zdrowia i równowagi. Do zobaczenia. Pamiętajcie, że zdrowie jest w Waszych rękach.